Śląsk Wrocław w przygotowaniach do sezonu za drużyną obóz przygotowawczy. Później zawodnicy wzięli udział w pierwszym turnieju testowym.
Zawodnicy uczestniczyli na międzynarodowym zgrupowaniu sportowym na Węgrzech w miejscowości Tata, to jest niedaleko Budapesztu, gdzie trenowali pod kątem turnieju, który odbył się na początku marca i było bardzo trudne zgrupowanie. Na tym zgrupowaniu udział brało 150 zawodników. No później wykonali dużą pracę. Niestety na turnieju za bardzo im nie poszło z tego względu, że jednak były bardzo ciężkie treningi i wszyscy zawodnicy, którzy brali udział w tym zgrupowaniu, nie bardzo wystartowali na tym turnieju.
Bardzo ciężkie zgrupowanie, myślę, że jedno z najcięższych w ogóle w całym roku, dlatego że przyjeżdża tam zawsze około 10 państw, także naprawdę zawodników miałem wielu, wielu sparring partnerów. Dwutygodniowy obóz pomyślnie przetrenowany, wiadomo, nie mam żadnych kontuzji, bardzo mocne treningi, bardzo, bardzo dużo walk, co myślę, że będzie owocowało na następne starty i zawody, bo wiadomo, w tym roku we wrześniu w Las Vegas są Mistrzostwa Świata, to już będą pierwsze kwalifikacje do Igrzysk Olimpijskich, także skupiam się na 100% po prostu na ten cel, na Mistrzostwa Świata.
Młodzi zapaśnicy mają przed sobą spore wyzwanie. W Wałbrzychu zostaną rozegrane Młodzieżowe Mistrzostwa Europy, oczywiście z udziałem także zawodników Śląska Wrocław.
Koniec marca, 26, 27 odbędą się pierwszy raz w historii w zapasach młodzieżowe Mistrzostwa Europy i na tych zawodach będzie startowało dwóch naszych zawodników z WKS-u Śląsk Wrocław, Michał Tracz w kategorii do 59 kg i Dawid Klimek w kategorii do 75 kg.
Wiele po starcie w Mistrzostwach Europy dla młodzieży oczekuje Michał Tracz.
To jest dla mnie bardzo może nie jakieś wysokie wyróżnienie, ale bardzo dobrze się z tym się czuję, że będę startował na Młodzieżowych Mistrzostwach Europy, które odbędą się u nas w Polsce, w Wałbrzychu. Ja ogólnie teraz jestem już najstarszym młodzieżowcem, więc to jest dla mnie jakby to jest pierwszy raz organizowany w ogóle ten turniej i ja jako najstarszy młodzieżowiec się załapałem i z tego się cieszę, że będę miał szansę pokazać się we Wrocławiu, żeby powalczyć o jak największe osiągnięcie.
na tych zawodach.
Dziś w materiale nie tylko o obozie, formie i startach, będzie też o wyjątkowej diecie Fit Meal. Ostatnio Damian Janikowski zdradził na jednym z portali społecznościowych, że ją stosuje.
Jest to firma cateringowa właśnie we Wrocławiu. Porozmawialiśmy, mam ułożoną swoją dietę. Myślę, że każdy, kto stosuje dietę, ma jakiegoś swojego dietetyka, wie, że to naprawdę jest super sprawa, że można dojść do najwyższego poziomu wytrenowania i co najważniejsze, odżywiać się bardzo dobrze i czuć się bardzo dobrze, bo ja mam rozpisanych dziennie 5 posiłków, jest wszystko przygotowane pode mnie, pod moje wyniki, pod moje ciało. Mam rozpisane też godziny, o których mam jeść. Po prostu mam świetnie przyrządzone jedzenie, za co bardzo dziękuję i myślę, że właśnie to też pomoże mi w zdobyciu jeszcze większych sukcesów i rozwijaniu się mojej osoby.
A jak mowa o Damianie Janikowskim, to liczymy nie tylko na sam jego start w Rio de Janeiro, ale i kolejny medal Igrzysk Olimpijskich. W sobotę o godzinie 18 w hali sportu walki AWF zespół WKK rozegra na własnym parkiecie kolejny mecz drugiej Ligi Koszykarzy w grupie drużyn walczących o awans. Wrocławianie zmierzą się z Górnikiem Wałbrzych, który jest jednym z faworytów do awansu. Wałbrzyszanie w tabeli grupy F plasują się na trzecim miejscu i tracą tylko 3 punkty do lidera rozgrywek AZS-u AWF-u Katowice. Zespół wrocławski obecnie zajmuje 9. lokatę z dorobkiem 16 punktów. Wstęp na spotkanie jest wolny. W sobotę kolejny raz na tor Stadionu Olimpijskiego wyjadą żużlowcy Betardu Sparty Wrocław. Tym razem dojdzie do ciekawego starcia, m.in. ze względu na osobę trenera rywali. Do stolicy Dolnego Śląska przyjedzie Ostrovia Ostrów Wielkopolski, prowadzona przez Marka Cieślaka. Początek meczu o godzinie 15. Wrocławianie pojadą pełnym składem z Tajem Woffindenem i Michaelem Jepsenem Jensenem. Zabraknie tylko Nikolaja Buska Jakobsena, ale dołączy on do drużyny w niedzielę na rewanż w Ostrowie. Wstęp na wrocławski sparing jest wolny. Przed nami bogate wydarzenie weekend z 38. Międzynarodowym Turniejem Szermierczym Dzieci Challenge Wratislavia. Zmagania w hali Orbita trwają już 2 dni. W sobotę i niedzielę kolejna porcja atrakcji. W sobotę do boju ruszą floreciści. O 9 rozpoczną się walki zawodników roczników 2000-2001. Od 11 zmagania rok starszych, a około 12:15 start rywalizacji najmłodszej grupy, czyli urodzonych w 2004 roku i młodszych. W niedzielę walki florecistek od 9 roczniki 2000 i 2001, od 11 2002 i 2003, wreszcie po 12 2004 i młodsze. Po eliminacjach zarówno w sobotę i niedzielę najważniejsze, czyli walki finałowe. Na koniec weekendowego flesza jesteśmy w centrum squasha Redeko przy Strzegomskiej. Przed nami czwarta runda Berendowicz and Kublin Women's League Redeko. Zawody zostaną rozegrane w niedzielę od 18 do 22. Zgłoszonych jest 12 zawodniczek. Rywalizacji można się przyglądać na miejscu i wspierać wrocławskie fanki tej dyscypliny. Liga odbywa się w tym sezonie na dystansie 9 rund. Szczegóły na stronie organizatora.
W pięciu rundach najlepiej z przedstawicieli klubu spisał się Kacper Grela, który prowadzi w klasyfikacji chłopców do lat 16. W kategorii do lat 18 Przemysław Piotrowski jest klasyfikowany na drugiej pozycji w gronie dziewcząt starszej kategorii. Mariola Woźniak jest również wiceliderką klasyfikacji generalnej. W ostatniej potyczce Grela zremisował z Mikołajem Winiarskim, a Kamil Nowak, kolejny z polonistów U16, zremisował z Kacprem Bilczewskim. W rywalizacji chłopców do lat 18 Piotrowski pokonał Aleksandra Kaczmarka. Jak wypadli pozostali zawodnicy Polonii? Szymon Kulaś wygrał z Łukaszem Nowakiem, Komil Kamodow przegrał z Mikołajem Tomczakiem. W szóstej rundzie dojdzie do bezpośredniego pojedynku wrocławian. Wicelider Przemysław Piotrowski zmierzy się z siódmym Szymonem Kulasiem. Wśród dziewcząt do lat 16 Katarzyna Dwilewicz zremisowała wczoraj z Agatą Stebel, a Karolina Kalinowska pokonała Agnieszkę Łukę. W rywalizacji dziewcząt do lat 18 wszystkie trzy polonistki odeszły od szachownic ze smutną miną w meczu na szczycie klasyfikacji. Mariola Woźniak przegrała z Oliwią Kiełbasą, Aleksandra Dadełło uległa Katarzynie Jędrosze, a Agnieszka Bebel przegrała z Pauliną Kopicą. Turniej mistrzowski w Karpaczu potrwa do niedzieli. Początkowo zapisy miały trwać do 20 marca. Otrzymaliśmy tuż przed tą datą sporo maili z prośbami o przedłużenie terminu, tłumaczy jeden z koordynatorów ligi Krzysztof Retecki. Spora część drużyn nadal pracuje nad swoim składem, dodaje. Teraz organizatorzy ligi przyjmują zainteresowane ekipy, przed nimi oczywiście największe wyzwanie – stworzenie harmonogramu gier.
Przygotowań jest bardzo dużo. No jeszcze przed nami ułożenie terminarza, co myślę, że będzie po prostu najtrudniejszą rzeczą do zrobienia przed sezonem. Natomiast później już emocje i już praca na boisku i myślę to najfajniejsze.
Koordynator ligi obiecuje, że harmonogram opublikowany zostanie na początku rozgrywek i będzie dotyczyć spotkań od pierwszej do ostatniej kolejki. Kto, kiedy i z kim zagra, to będzie wiadome już na początku, deklaruje.
Tym, co chcę wprowadzić w tym roku, będzie terminarz, który chciałbym ustalić z góry na cały sezon, tak żeby zawodnicy drużyny mogły sobie ustawić czas właśnie pod te mecze.
A wśród drużyn zapisanych do Spartan Cup są zarówno wieloletni uczestnicy, jak i nowe ekipy. Wszystkich ciekawi, jak zaprezentuje się na przykład zespół Portugalia.
Ciekawy jestem, czy to będzie właśnie ten poziom futbolu portugalskiego i jak nasze polskie drużyny z Wrocławia dadzą sobie z nimi radę. No myślę, że mecze zapowiadają się bardzo ciekawie.
A jak wyglądają przygotowania techniczne do ligi? Boisko jest gotowe, teraz liczymy tylko na dobrą pogodę, mówi Retecki.
Boisko jest odświeżone, bramki są pomalowane, banery już wiszą, a z tego co wiem, pogoda ma być świetna na samym początku sezonu, oby tak było do samego końca.
Są jeszcze wolne miejsca i wciąż można się zgłaszać do ligi. Zapisy i informacje o rozgrywkach na www.spartancup.pl.